Siema, tu Seba Motomity. Witam Was w nowym odcinku na naszym kanale. Naszym dzisiejszym gościem jest BMW F850GS. Zapraszam do wysłuchania moich wrażeń na temat średniej bawarki oraz podsumowania, za co ją kocham, a za co nienawidzę. Za oknem przedwiośnie. Niektórzy już rozzimowali motocykle, inni wciąż czekają na lepsze czasy. Ja tymczasem wybrałem się na słoneczną Majorkę, żeby trochę wygrzać kości, a i przy okazji mam przyjemność polatać 2 dni BMW F850GS. Nie będzie to klasyczny test motomitów, tylko bardziej pierwsze wrażenia z jazdy, także jedziemy z tematem. Ale zanim zaczniesz oglądać odcinek, pamiętaj o daniu subika, który nic Cię nie kosztuje, a jest bardzo ważny dla funkcjonowania kanału. BMW F850GS jest to średni adventure ze stajni Bayerische Motorenwerke i oczywiście młodszy braciszek zdaniem wielu najlepszego adventure'a na świecie, czyli dużego GS-a. BMW od samego początku nie próbowała go promować jako jakiegoś mega kocura adventure'owego globetrottera, tylko jako uniwersalny motocykl, który sprawdzi się zarówno w mieście, jak i na trasie, a nawet w terenie i to wcale nie takim łatwym. I na dzień dobry mogę powiedzieć, że Niemcom naprawdę fajnie to wyszło. Dziękuję bardzo. Kurtyna. No dobrze, ale tak na serio. Jeśli chodzi o silnik, mamy tu dwa cylindry w rzędzie, 95 koni przy około 8000 obrotów i aż 92 niutki przy około 6000 obrotów. Co tutaj można powiedzieć? Poniżej 4000 strasznie wibruje, pralka Frania nam się kłania, no i niespecjalnie jedzie, ale jak już się obudzi przy tych 4-4,5 tysiącach obrotów, to naprawdę jest mega fun i naprawdę jest mega fajnie. Bardzo dużo momentu, dostępne w środkowym zakresie, trochę jak jakiś super mociak wręcz. No i sporo, nawet pokusiłbym się o stwierdzenie, że dużo mocy, aż do samego końca obrotów. Zdecydowanie czuć, że nie jest to motocykl klasy 600. Jest dużo bardziej zabawowy i rozrywkowy, no i idzie trochę w kierunku mniej więcej Yamahy Tracer 900. Może to jeszcze nie jest ten typ szaleństwa i ten poziom szaleństwa, ale zdecydowanie w tym kierunku. Reakcja na gaz bardzo fajna i całkiem fajnie idzie z garści. Nie trzeba za bardzo redukować, wachlować biegami. W środkowym zakresie obrotów naprawdę ma fajnego powerka i te 92 niutka bardzo fajnie sobie radzą z tym motocyklem. Niezależnie od tego, czy się jedzie solo, czy się jedzie z plecaczkiem. Ja również z moją partnerką, z moją żonką jeździłem na plecach i tak naprawdę bardzo fajnie to wszystko grało.
Na szóstym biegu przy około 160 km na godzinę mamy 6000 obrotów, przy 140 5000 obrotów. Od okolic 140-150 km na godzinę odczuwalne są wibracje, ale tutaj tragedii nie ma. VMAX BMK pisze oficjalnie na dokumentach ponad 200 km na godzinę. No cóż, mogę tylko potwierdzić. Dwójkę z przodu na pewno zobaczymy, ale też nie oczekujmy tutaj jakiegoś mega szaleństwa. No tu z kolei do Tracera trochę mu brakuje i przy tych bardzo wysokich prędkościach powyżej dwójki z przodu, no to tutaj już też powera takiego wielkiego nie będzie. Dopełnieniem tych bardzo fajnych osiągów jest spalanie na poziomie 4-4,5 litra. Producent oficjalnie podaje, zdaje się, 4,2. Przy dość małym baku, tak naprawdę 15-litrowym, pozwala na przejechanie tych około 300 km, zanim zaświeci się rezerwa. O ile spalanie jest całkiem fajne, no to jednak zasięg, jeśli chodzi o Adventure'a, no to jest taki trochę mierny, no bo 15 litrów w baku w motocyklu klasy Adventure to jest dość słabo. Co do zawiasu, jak dla mnie bardzo fajnie. Motocykl bardzo fajnie skręca i na wszelkiego rodzaju serpentynach można naprawdę śmiało bardzo fajnie polatać bez większych obaw. Niby duże przednie koło 21 cali, które jest szprychowane do tego i nieregulowany widelec, co prawda upside down, mogłyby sugerować, że motocykl mógłby mieć problemy jakieś ze skręcaniem czy zachowaniem stabilnego toru jazdy, ale nic z tych rzeczy nie ma miejsca. Zarówno solo, jak i z pasażerką mociak bardzo fajnie wchodzi w zakręty, no i nawet zachowując momentami dość nieprzyzwoite tempo, nie da się go wyprowadzić jakoś bardzo łatwo z równowagi. Przedni skok 230 mm, tylni 215 sugeruje, że nie tylko wszelkiego rodzaju studzienki czy progi zwalniające nie istnieją dla nas w świecie rzeczywistym tak naprawdę i możemy przez nie przelatywać z nieprzyzwoitymi prędkościami typu 60 na godzinę i więcej, ale także możemy zapuścić się w teren i to nawet taki bardziej ambitny. Ja zjechałem BM-ką co najwyżej na lekki szuterek, nie stwarzało to dla niej żadnego problemu, ale widziałem na internetach, że w rękach wprawionego offroadowca mociak potrafił naprawdę rewelacyjnie zasuwać w terenie. Wspomnę tylko, że zawias tył, no to petarda, bo to jest ESA od ZF-a, reagujący w czasie rzeczywistym na wszelkie okoliczności, oczujnikowany, także tu jest bardzo fajnie. Przód, choć nieregulowany, no jest ustawiony dość neutralnie, jakoś tam specjalnie nie przeszkadza, także jest też bardzo dobrze. Jedyne, co mnie zawsze irytuje w większości adventure'ów, no to jednak nurkujący przód przy awaryjnym hamowaniu albo jakimś takim bardzo mocnym, no ale ciężko coś na to poradzić, no bo ten skok jest tak duży, że on po prostu siłą rzeczy zawsze będzie jakoś tam nurkował.
W parze ze świetnym silnikiem i dobrym zawiasem idą również znakomite heble. Niby tylko dwa tłoczki z przodu, ale za to od Brembo. Powodują, że zarówno dozowalność, jak i siła hamowania jest po prostu idealna. Pozycja za kierownicą, no to oczywiście rewelacja. Adventure jak to adventure. Wyprostowane plecy, małe kąty ugięcia kolan, czyli jednym słowem rewelka. Niestety mam też złą wiadomość. To jest motocykl zdecydowanie dla wyższych riderów. Ja niestety przy moim 1,75 m odczuwałem duży dyskomfort przy manewrach parkingowo-szutrowo-pochyłowych. Na pocieszenie dodam, że masa 233 kg z pełnymi płynami, zatankowany na full, wyparowuje w momencie, kiedy na liczniku zobaczymy liczbę 7, może nawet 5. Motocykl jak tylko ruszy generalnie, no to nie czuć tej masy zupełnie. Przy bardzo wolnych manewrach motocykl jest również bardzo stabilny, co sprzyja poruszaniu się w mieście. No i właśnie tutaj dochodzimy do miasta, jednego z trzech żywiołów, w których ten mociak według producenta powinien się spisywać jak ryba w wodzie. I muszę tutaj powiedzieć, tak, znów producent miał rację. Motocykl bardzo fajnie radzi sobie w miejskiej dżungli, wcale nie jest jakimś kolosem, bo szerokość w lusterkach to 92 cm. Masa nie przeraża, nie przeszkadza, motocykl jest zwinny, no i oczywiście mega dynamiczny, zawsze ma parę pod gwizdkiem. Do tego niewrażliwy jest na słabą nawierzchnię, jakieś studzienki, jakieś progi zwalniające, także tutaj jest rewelacyjny. Drugim z żywiołów jest trasa. Jak na poważnego adventure'a klasy średniej i tutaj powinien wypadać znakomicie. O ile sam silnik na trasie zaskoczy nas bardzo dobrą dynamiką i elastycznością, jak również umiarkowanym spalaniem, o tyle oceniam wygodną prędkość przelotową na 130-150 na godzinę. Już powyżej 140 na godzinę silnik zaczyna wibrować, a seryjna zbyt niska szybka nie zapewnia nam komfortu podróży. Górna część ciała zaczyna już przyjmować nieprzyjemne powiewy. Seryjna szybka jest słaba, mimo że regulowana w dwóch poziomach, jest po prostu zbyt niska. Słaby jest też jednak ten zasięg na 15-litrowym baku. Od Adventure'a można by wymagać jednak nieco więcej. No i tutaj wchodzi nam w grę magia BM-ki, czyli za odpowiednią dopłatą dostaniemy chyba absolutnie wszystko, co tylko sobie wymarzymy. Oczywiście jest wersja Trophy, wyposażona jest w 23-litrowy zbiornik paliwa. Dziękuję bardzo, nie mam więcej pytań.
Nadszedł czas, żeby odpowiedzieć na tytułowe pytanie, za co nienawidzę BMW F850GS i można powiedzieć ogólnie wszystkich najnowszych BMek. Otóż są to motocykle bardzo ciężkie do testowania, bo to po prostu świetne mociaki, ciężko znaleźć jakąkolwiek wadę. Zresztą zanim tak naprawdę dobrze znajdę wadę, to wy już wrzucicie mi tutaj zaraz na komentarzach, że można to załatwić opcją dodatkową. Seba, jak motocykl jest za wysoki, dopłacasz 1500 zł i robią wersję obniżoną. Seba, jak szyba jest za niska, 700 zł, dopłacasz opcja numer 3565, podwyższana szyba. Za mały bak? Proszę bardzo, wersja Tropi. I tak naprawdę właśnie tak wygląda BMK. Ma tyle opcji, że po prostu zrobi nam to, co trzeba. Pytanie tylko, za jaką kwotę. Bo maksymalnie wyposażony F850GS w pewnym momencie kosztuje tyle, co duży GS 1300. Podsumowując BMW 850GS, naprawdę jest to motocykl do tańca i różańca. BMW się tutaj spisało i nie jest to jedynie tani chwyt marketingowy. Możesz nim codziennie jeździć do pracy w wielkim mieście, w weekend pojechać sobie z żoną na Mazury albo z kumplami do lasu, a podczas urlopu zaliczyć Albanię, Bałkany albo polatać po alpejskich przełęczach. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że to wszystko osiągniesz bez większych kompromisów. Jeśli chodzi o wady, zbyt niska szyba w standardzie, brak regulacji przedniego zawiasu, no i motocykl dla wysokich osób. Ale coś czuję, że i tak zaraz w komentarzach rzucicie mi numerami katalogowymi opcji dodatkowej i wada zniknie. Jednej wady natomiast nie da się usunąć opcją dodatkową i jest to cena. Bo jak wiadomo, BMW to będziesz miał wygody, ale też będziesz miał wydatki. To już wszystko na dziś. Dzięki i zapraszam na kolejny odcinek.